Czy dzisiaj jest z tobą ekipa twojego reality show?
Tak, dzisiaj i zawsze i, i na wieki wieków. <laughs> Nie, jest, jest, oczywiście, że jest.
Jak to wygląda? Ile osób z tobą chodzi non stop?
Jezu, nie wiem, nie liczyłam ich. Na pewno dwóch kamerzystów jest y, zawsze. A jeżeli jest więcej osób, to plus.
Powiedz mi, y, na ile oni ci towarzyszą? W ilu sytuacjach, jak dużo godzin e, w ciągu doby?
Faktycznie towarzyszą, towarzyszą mi cały czas <laughs> i to jest taka prześmieszna sytuacja, dlatego że e, no ja muszę zachowywać się tak, jakby ich nie było, a często jest coś takiego, że jesteśmy, ja jestem tylko i, i e, dwóch kamerzystów i po prostu pytam się ich coś <laughs> nagle, słuchajcie, no ale powiedzcie mi to, tamto, a oni stoją i nie ma, nie ma, nie jest prześmiesznie. E, Ja dzisiaj się śmiałam, że na razie nagrywamy to, jak ja biegam na golasa po domu, a Mariusz e, szuka czegoś, żeby mnie okryć. Ale oczywiście to jest e, mm, no tak, z taką nutką ironii. Nie jest tak, ale jest prześmiesznie, e, jest dużo sytuacji, które wynikają nagle i, i, i fajnie, jeżeli to jest rejestrowane. E, Fajnie odnalazła się we wszystkim moja siostra, która zapierała się e, rękami i nogami, żeby nie być w tym projekcie, mm, ponieważ nie jest, twierdziła, że nie jest medialna, że no, show biznes to nie jest coś, co ją interesuje. No i tak faktycznie jest, ale zrobiła to dla mnie i e, przyjechała. Do... Znaczy tak, jest zestresowana, ale dziękuję jej za to, że e, zrobiła to dla mnie i bardzo fajnie sobie radzi.